Siema, subskrybuj kanał, bo na tysiąc subskrypcji kupię konie Harpegnathos venator, więc subskrybuj. A więc witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wam pokażę moją nową, samotną królową, która jest z Polski. Pierwszy mój gatunek występujący w Polsce. Mam mesory, które występują w Europie, ale bardziej Włochy, Hiszpania, takie, takie rejony. Mam Camponotus fenschenko i Camponotus nicobarensis, to już wiecie skąd są. A tutaj mamy samotną królową Polski. Pewnie wiecie, jakie są teraz rójki. Niestety nie powiem wam, że to nie jest Camponotus ligniperda, ale mam nadzieję, że jeszcze złapię Camponotus ligniperda, dopiero jest połowa miesiąca, więc jeszcze mam dużo czasu na złapanie Camponotus ligniperda. A wy subskrybujcie kanał, taki sam czerwony przycisk, który wyświetla wam się na ekranie, kliknijcie tam na dole, zostawcie łapkę w górę, pięć łapek i następny odcinek za dwa tygodnie. I chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że tą samotną królową złapał mi mój kolega. Link do kanału macie tutaj w karcie u góry, teraz wam się wyświetla, subskrybujcie jego kanał, wbijajcie, oglądajcie jego filmy, a ja przechodzę już do pokazywania wam mrówki. Jak możecie zobaczyć, jest to Manica rubida, czyli wścieklica dorodna. Chodziła mojemu koledze po ogródku. Kolonie tego gatunku są monogeniczne i poligeniczne, czyli mogą być więcej królowych. Ja, ja, jak widzicie, to ja mam jedną. Oczywiście i w dzisiejszym odcinku podepniemy jej arenę, bo potrzebuję tej areny. No i gatunek ten występuje na południu Polski. Wścieklica dorodna charakteryzuje się żądłem, yy, po którym jak urządli, no to jest to trochę bolesne. No i rozmiar tej królowej, jak możecie zobaczyć, niestety wam tego nie porównam, jest między dziewięć a trzynaście milimetrów, a robotnice są od sześciu do dziesięciu milimetrów. Ten gatunek nie posiada kast, ale widać duży, duży przeskok między najmniejszą a największą mrówką w hodowli. Największe robotnice są rozmiarów królowej. No i początki rozwoju, rozwoju tego gatunku są trudne, wymagają bardzo dużej cierpliwości i, za, i zapewnienia areny, że, bo ponieważ królowe są półklasztorne, czyli wychodzą z gniazda w celu szukania pożywienia. No i mam nadzieję, że mi się uda z tym gatunkiem. Jak widzicie, teraz królowa walczy z watą. Kolonie dorastają do nawet kilkuset robotnic. Rójka tego gatunku przypada dwa razy w roku, na maj oraz sierpień i wrzesień. No mój kolega złapał je wczoraj w ogródku, czyli wczoraj mieliśmy czternastego czerwca, a teraz zrobię wam zbliżenia. Jest to jedna z najpiękniejszych mrówek w Polsce.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody
Dobra, więc za ten czas, jak jest zajęta watą, to możemy jej podpiąć arenę. Ale na, no nie przesadzałem z wystrojem ani nic, wygląda po prostu tak. Jak możecie zobaczyć, królowa już jest w tym, już czeka, żeby jej udostępnić arenę. Jak możecie zobaczyć, już podpiąłem arenę, teraz udostępniamy jej wejście, już tam czeka.
Thousand faces, hey! Give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.
Jest
I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid.
udostępniona arena dla królo- samotnej królowej. No i tym wspaniałym akcentem kończymy tego, ten odcinek. Subskrybujcie kanał, taki sam czarny przycisk, który, który widzicie na ekranie. Kliknijcie tam na dole i widzimy się już za dwa tygodnie. Do zobaczenia, cześć!